Witajcie, moi drodzy widzowie, na kolejnym filmie. Zaczynam go od końca, bo ja już jestem, powiem wam, po wykopkach. Będzie z tego jeden cały film, także nie będzie żadnej przerwy, nic. Piękny w tle mam zboże. Już do koszenia zdawałoby się, bo takie żółte, a jednak jeszcze nie. I powiem wam, że dzisiaj taka miła niespodzianka. Poszedłem w inne miejsce, zrobiłem dużo kilometrów, żeby właśnie sobie znaleźć coś nowego, żeby wam umilić czas na filmie jakimiś innymi rzeczami niż tylko PRL. I okazało się, że tam nic nie było. I wróciłem na swoje stare śmieci i tu jest taka miła, zarąbista niespodzianka, ale powiem wam, jak chcecie zobaczyć, co było, to po prostu musicie teraz zostać na chwilę i obejrzeć ten film, bo powiem wam, że nawet fajne fanty wyszły, także <laughs> zapraszam. Witam was, moi drodzy. Minęło kilka dni. No i Krzysiu zapomniał, jak wygląda piekło i właśnie w piekle jestem, powiem wam, bo chodzi o robalstwo całe, to robale miałem powiedzieć. Już nie chodzi mi o komary, ani te muchy, ani ten, tylko te kleszczomuchy po prostu to jest piekło, powiem wam, ja stąd uciekam, powoli wycofuję się. Bo jestem takim fajnym, kawał drogi szedłem, kiedyś tu byłem. Zanim się tu przedarłem, powiem wam, po cycki chaszcze. Nic tu nie ma, w ogóle sygnałów nie ma, dopiero taki pierwszy lepszy, oprócz Polmosa jednego. I mamy obrączkę gołębią.pl. To już mówię, coś tam nagram, żeby zacząć ten film. Kleszczomuch jest miliony, tysiące, nie wiem jak to powiedzieć. No dobra, nie będę już marudził, po prostu lecimy dalej gdzieś. Wychodzę stąd. Boże, co ja się za tym nakopałem. Patrzcie. A to jest tylko z jakiegoś pługa starego. Kawałek taki. Tak ziemię brało, dobra. Ach, kurde, jak ja nienawidzę naszych lasów. Tu nie idzie chodzić normalnie, a to dopiero z wykrywaczem. Patrzcie, jak ja wyglądam. Tak jest duszno. I jeszcze parę razy kopniesz i już jest po tobie. Jarek, mam tą twoją nową koszulkę, ale szkoda mi jej założyć, bo ona po jednym razie jak szmata będzie wyglądała. Także tą jeszcze męczę do końca. Wiem, że nie atrakcyjnie w niej wyglądam. <laughs> Ale o to to ja już się nie muszę martwić, bo zobaczcie. Tutaj w końcu coś jest. Tutaj, tu guzik chyba będzie. Ale ja coś widzę tutaj ładniejszego, powiem wam. Na tym guziku, co to będzie?
O, już wiem, co to będzie. Te dwa takie te sztylety. Kurde, zapomniałem, co to za guzik. Coś z Czechami związane było. Dwa miecze, dwa sztylety, nie wiem. No, to mamy fant dnia. Powiem wam, że tu nic nie ma. <laughs> No to jest teraz i ten obrączka. I idę do drogi już, nawet tak trochę myślę, że się zgubiłem. Powiem wam, chociaż mnie się to nie zdarza. Lecę dalej. Tutaj coś ładnie bije. Dobra. Dobra, któraś już z rzędu łuska. Dobra, wchodzę tu w te moje krzaki. Już miałem to wywalić, ale patrzcie. Oczywiście dzień i noc, nie? W cieniu jest noc. To pewnie od jakiejś lampy naftowej, od obudowy tej. Takie krzyżyki albo od czegoś, nie wiem. Dobra. Ciemność widzę, widzę ciemność i widzę mikroelement, ale ja się za tym naszukałem. Hej, słuchajcie, to jest jakiś gaciak. <laughs> I popatrzcie, tyle razy tu chodziłem, a jeszcze taki piękny sygnał tutaj mam, że aż nie wierzę. Tu jest w ogóle takie miejsce tych pomocy zimowych, tych aluminiowych takich odznaczeń. Ale by fajnie było, jakby taka wpadła. Dawno nie miałem czegoś takiego. A to jest właśnie taki sygnał. Komary, kleszczomuchy, muchy i inne gady. No i gdzie to jest? Patrzcie, jest okrągłość jakaś. Ale strzał na żywo, można powiedzieć, będzie 50 weimarska chyba. Ta, na pewno. Zobaczcie, ile razy, milion razy można chodzić. Mówić sobie byłem, nie wracam. A zobaczcie, taka duża moneta pominięta. Mhm. Także pierwszy moniak dzisiaj i lecimy dalej. No powiem wam, że miło, miło wrócić na stare miejsce. O, patrzcie, ten sygnał był w ziemi, tu tylko z jednej strony był ten sygnał, z drugiej nie było go. Ale mówię, może coś głębiej i mamy monetę, patrzcie.
Złoto Weimaru. Piątka, proszę bardzo, tak? Na pewno? Na pewno. Ale fajnie, powiem wam. <laughs> Ja gdzieś kilometry idę, krzaki potąd, nie wiem ile tych kleszczomów we mnie siedzi, a ja wracam na stare miejsce a ja tutaj mam monety właśnie, nie tam. <laughs> Popatrzcie, moi drodzy. Tu jest piękny sygnał. A że tu nie ma śmieci, to można być prawie pewnym, że jest moneta. Tutaj nie ma takich typowo śmieci współczesnych. O, trochę korzenie są. No co jest? No tu gdzieś głębiej, no to już dobrze, jak głębiej to dobrze. Jest korzeń. Dobra. No kurde. Nie no, zdaje się, że to jest tutaj. O. Ale chyba nie tym razem. Tym razem mam obrączkę jednak drugą, taką starszą. Ajajaj, no ale fajnie też jest. Też jest dobry fan, bo to jest różnorodność. 7-7, proszę bardzo. Elegancki rocznik.
A jeśli
Pauzu.
Powiem wam, że jest jakiś większy laps. Wcale to nie dawało fajnego sygnału. W ogóle to miałem iść dalej, ale tutaj nie można takich sygnałów pomijać. Patrzcie. No to będzie guzik na pewno. Tylko patrzymy, co to jest za guzik. Moi drodzy, kolejny będzie chyba fajny guzik. Czyżby urzędas pruski? O nie, jakiś piękny guzik, powiem wam. Poczekajcie. Widzę herb Saksonii, ale domyję to. W ogóle gdzie się podział Piotr? Roki wykopki z Noktą. Piotrek, gdzie ty się podziałeś? Ani filmów nie ma. Już tam komentarzy nie wymagam, ale ty zawsze jakiś dawałeś komentarz. A tak schowałeś się totalnie, nie ma ciebie, a miałeś do Polski wracać. Wszystko w porządku? Moi drodzy, w promieniach słońca, w kroplach potu, ale guzik, powiem wam, przepiękny. Dwa lwy, tam pruski to jest jakiś, podejrzewam, że Saksonia gdzieś tam, tamtędy może. Nie wiem, dokładnie to może tam opis wam dam, jak znajdę taki guzik. Bo teraz na miejscu to tak jak ktoś tam mówił, czemu ty nie dajesz, nie mówisz od razu, co masz w ręku. No ja nie jestem alfą i omegą, po prostu jak wyciągnę coś, to ja od razu nie wiem, co ja mam. Ja muszę sobie nieraz wyciągnąć, wiadomo, tam internet odpalić i zobaczyć, co to jest, ale nie chce mi się tego robić za każdym razem. I tak jak pytałeś mnie w przypadku tam u Pawła, to był właśnie taki komentarz, w ogóle dziękuję za ten komentarz, bo było, że tam lubisz moje filmy i w ogóle, ale dlaczego ja od razu nie wyciągam takiej klamerki i nie mówię, jaki to okres, wiek i co? <laughs> No, nie da rady tak od razu, kolego. To nie da rady, powiem ci, że trzeba by było za każdym razem ten telefon wyciągać, odpalać, a najczęściej to ja właśnie robię w domu, żeby być pewnym, co to jest, żeby tam głupot nie gadać, a tu mamy, powiem wam, fan dnia na pewno. Piękny guzik. Coś pięknego. Dawno takiego czegoś nie było. Nie, ja powiem wam, że dla mnie to jest szok. Zobaczcie, tu kolejna rzecz brzmi. Jest tu. Ale to jest, teraz to już powiem wam, ajajaj, chyba dupka od baterii.
No dobra, taka sobie tam rzecz. Tu już nie chodzi o to, że coś jest, ale powiem wam, skąd się te sygnały tu wzięły. Taka chyba klamerka mi się zdaje, coś, no zaczep jakiś. Przecież to są takie sygnały, powiem wam, donośne. Nie wiem, czy ta ziemia po prostu pod wpływem tej suszy trochę nie ruszyła tych rzeczy niektórych, że na lepszy kąt leżą i lepsze sygnały dają, i dlatego wybieram to teraz jeszcze raz. Tutaj mamy taką rzecz. Dobra, tu jest. Ciekawe, czy to może być jakaś wpinka. Czekajcie, coś tam widzę już. Będzie jakaś wpineczka chyba. Ale by było fajnie. Ale by było, powiem wam, czekajcie. Pójdziemy na jasne miejsce. Ta, będzie wpineczka, ale fajnie. Czekajcie, przymywam i mówię, co to jest. Moi drodzy, zobaczcie, jakie to piękne wyszło. Emalia. Nie wiem, co to jest. Tutaj jakieś barwy. Też nie wiem, co to za barwy są. Biała, chyba czarna i czerwona. Tak się zdaje. Na górze jakiś krzyżyk. Czekajcie, bo jakieś gałęzie się łamią. Ale nikogo nie widzę. Także zmieniamy fan dnia, powiem. To jest tym razem fan dnia. <laughs> Coś pięknego, zobaczcie, no. Monet może nie ma, ale zobaczcie, ile jest tu rzeczy już dzisiaj trafiłem. Na ekstremalnie, już mówię, ekstremalnie przychodzonej miejscówce. No tutaj po prostu już kilka razy ostatnich co byłem, to już zanim się tak fest zazieleniło, to już mówiłem, że tu nic nie ma, dobra, dosyć, mówię, idziemy. Zobaczcie. Nie mam słów. Dobra, tu widać moje stare dziury. Tutaj o, tu były Adolfy. I zobaczcie. A, jakoś się dokopałem, powiem wam, ale tutaj tu jest ekstremalny śmietnik. Normalnie wszystko wyje w koło. Zobaczymy, czy Adolf jest kolejny. Co mi się nie wydaje, żeby to był Adolf. Kurde, będzie moneta. Ale jaka? Chwila. Powiem wam, że cesarstwo niemieckie. Mamy trzecią monetę, jednej do normy brakuje. Przydałoby się znaleźć tą jedną i bym skończył, ale powiem wam, że aż takiego parcia nie mam na to, bo było fajne rzeczy w koło inne. Także jak coś tam jednego znajdę i po prostu kończę na dzisiaj, bo jestem zjedzony. Zjedzony jestem przez tych krwiopijców. No i zobaczcie, tam po drodze znalazłem taki zegarek, części właściwie kieszonkowego zegarka. Ten środek, sam mechanizmy te. <laughs> A tu? No tu jest piękny sygnał, powiem wam, tu nie ma śmieci, także jak to jest. O, dalej w tym miejscu jest. Być może to będzie właśnie moneta jakaś. Aha. Bardzo mało śmieci. Podoba mi się to miejsce, bo tutaj mało tych sygnałów, znaczy mało. <laughs> No dużo, można powiedzieć, że jest przez te lata. Ale jak już są, to są fajne.
No dobra, jest głębiej. Patrzmy, co to będzie. Patrzcie, ja już widzę, że jest coś okrągłego. Zobaczcie tutaj. Czekajcie, widać to? O tu. Pyk. Zobaczcie, kolejna chyba ta wyskoczyła. 50. Zaraz zobaczymy sobie w lepszym świetle. O. Kamerę wypniemy. Dobra. Tu widzę, że to są marki, powiem wam. 200 marek z 23 roku, aluminiowe. Także powiem wam, że ja jestem w szoku. Patrzcie, jest norma, nie ma PRL-i, tutaj nigdy nie było tych PRL-i praktycznie, także jest gites, są przypinki, jest przypinka jedna. Są piękne dwa guziki, powiem wam, że mam dzisiaj taki dzień zrobiony, ale powiem wam, że jeszcze jedno, da byle co, wpadnie i jakoś to kończę, żeby tam takie wiecie. <laughs> Także do następnego dołka. Dobra. Dzisiaj było to, co było, powiem wam, ale dzisiaj fajnie było, powiem wam, bo jak się nie nastawiasz na jakieś wykopki, tak jak na tą wodę się ostatnio nastawiłem, a to wielkie G wyszło. I dzisiaj taki mówię, a idę, aby tylko coś może tam znajdę. I okazało się, że chyba nawet będzie z tego jeden film, nie? Bo była norma, ale były też piękne fanty dnia, czyli te guziki i przypinka. Nie wiem dalej, co to jest. Nie wrzucałem na żadną grafikę, nie wiem, po prostu się dowiem w domu. Także wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Normalnie powiem wam, że ja jestem w szoku. Jeszcze odnośnie tego miejsca, no <laughs> że tam jeszcze cokolwiek wyszło. Ja pierdzielę i nie takie cokolwiek, bo właściwie wszystko, co ja znalazłem, to właśnie tam. W tym przechodzonym miejscu, powiem wam. Jeszcze się pokręciłem, mówię coś na koniec, ale nie chciało i mówię, nie będę na siłę już tu chodził, bo i tak powiem wam, mówię wam, muszę wskoczyć w jakąś wodę teraz pod prysznic, bo normalnie jestem pogryziony, zapocony, leje się ze mnie, przyklejony jestem do tego wszystkiego, także nie przedłużam po prostu już tego, słuchajcie, tyle na dzisiaj. <laughs> Pozdrawiam was i zapraszam oczywiście do następnego filmu. Trzymajcie się, na razie.